Ruszamy na Łysą Górę z parkingu pod stokiem narciarskim. Ruszamy na szczyt. Mniej więcej <laughs> standardowo czas podejścia według mapy około 30 minut asfaltem w górę. Tak naprawdę można byłoby na nią wjechać, no ale tu jest znak zakaz ruchu, więc pojazd trzeba zostawić w tym miejscu.
Więc znalezienie tabliczki z wysokością jest trudniejsze niż znalezienie skrytego geocachingu. Serio. Jesteśmy znowu na Łysej Górze i szukamy tabliczki. Już trzeciej tabliczki dzisiaj szukamy. To nie jest takie oczywiste. No na okolu było oczywiste, ale na Leśniaku już się naszukaliśmy. Tu znowu szukamy. <laughs> A to są widoki z Łysej Góry w Górach Kaczawskich. No coś pięknego.
Dobra, kochani, super poradnik nasz, jeżeli chodzi o Koronę Kaczawską. Podpowiemy Wam, że nie kierujcie się trasą, którą wyznaczają mapy.com, dawniej mapy Cy. One prowadzą dalej, a ten szczyt jest bliżej. Jak się kończy mniej więcej asfalt na mapie, to skręcacie od razu w lewo i tu jest Łysa Góra. A mapy 3 prowadzą na inny szczyt, jakiś teoretycznie ich 711, a według korony to jest 707 i tu należy przyjść.
Czyli tu gdzie pierwszy radar i tutaj gdzie jest ten zakaz wstępu teren prywatny.
Nie. O, teren prywatny jestem wzbroniony, tak jest.
Elo. Który nasz? 25
26?
chyba.
Chyba 5.
Okej. Serio, stoję się... <laughs> Boję się tu stać, bo tu jest tak ślisko, a tu jest naprawdę wysoko. Ten szczyt to jest przesada. Ja nie rozumiem pytek. Błagam was, ludzie. Przemieńcie tą tabliczkę na tamto drzewo. Pokaż.
No ale im chodzi o to.
Pokaż. Zobacz, jak jest miło.
No, tam jest taka...
Stoisz niziutko i jest fajnie.
Tak. Ale im chodzi o to, że ty masz sobie zrobić zdjęcie z dołu. Nikt nie każe ci wchodzić, tam sobie stanąć.
Jak z dołu. No to wtedy nie obejmę karty.
No ale to tabliczka jest tak wysoko, ona jest na jakichś 5 metrach, nie?
To jest bez sensu.
<laughs>
Ludzie, ludzie, <laughs> ja naprawdę się tu boję stać.
No.
Dla tej korony to poświęcamy życie.
Elo.